Z niewielkiego parkingu przy drodze krajowej numer dwadzieścia osiem łączącej Wadowice z Suchą Beskidzką spoglądamy na zaporę tworzącą na rzece Skawa Zalew Mucharski. Na bliskim planie jaz oraz koryto zbiorcze przelewu umożliwiające zrzut nadmiaru wody w przypadku powodzi. Budowę zapory ukończono w dwa tysiące czternastym roku. Zapora ma wysokość pięćdziesiąt metrów, a utworzony zalew powierzchnię dziesięć kilometrów kwadratowych. Maksymalna pojemność zalewu to sto sześćdziesiąt milionów metrów sześciennych wody. Spiętrzenie wody umożliwiło produkcję czterech megawatów energii. A widoczne w dali dwie białe wieże stanowią ujęcie wody dla elektrowni znajdującej się poniżej na prawym brzegu rzeki. Jedziemy teraz, by przyjrzeć się zaporze nieco bliżej.
Z mostu na Skawie przyglądamy się mającej sześćset czterdzieści metrów długości zaporze. Zapora to konstrukcja ziemna z rdzeniem wypełnionym gliną. Na planie sytuacyjnym wskazano elektrownię wykutą w zboczu góry sztolnię, przez którą doprowadzana jest do elektrowni woda z widocznego ujęcia.
Jedziemy dalej w kierunku prawego brzegu rzeki i zalewu. Krótki przystanek, by jeszcze raz z innej perspektywy przyjrzeć się całej zaporze. Jesteśmy na prawym brzegu Skawy przy końcu zapory. Obok budynek wylęgarni i podchowalni ryb wszystkich gatunków występujących w tej rzece. Jest to jeden z najnowocześniejszych ośrodków tego typu w Europie. Ostatni z budynków przy końcu drogi to budynek elektrowni.
Jeszcze ostatnie spojrzenie na okolicę i powrót do domu wzdłuż Zalewu Mucharskiego, ale to już w następnym filmiku.